Witam Państwa serdecznie na dzisiejszej konferencji europosła Janusza Korwin-Mikkego oraz sekcji młodzieżowej partii KORWiN. Tematem dzisiejszej konferencji będzie, co młodzi ludzie sądzą na temat programu pięćset plus. Na samym początku poproszę o zabranie głosu przez pana prezesa.
Rozumiem, że jako najmłodszy zacznę pierwszy. Ktoś jeszcze starszy ode mnie, bo jeden z założycieli Stanów Zjednoczonych powiedział, że republika przetrwa tak długo, aż politycy odkryją, że można przekupić ludzi ich własnymi pieniędzmi. I właśnie to jest teraz masowo robione, to jest jeden z przykładów. No cóż, prawica mówi, nie kradnij, rząd nie znosi konkurencji. Więc rząd właśnie kradnie i tymi pieniędzmi dzieli się z tymi, co mają dzieci. A o szczegółach to moi młodsi koleżanki i koledzy, bardzo proszę.
E, Poproszę Bartka Prusiaka o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, nasz obecny rząd niczego się nie nauczył od poprzedniej władzy. Ustawą pięćset plus skłania Polaków, by żyli na koszt państwa, a nie pracowali dla siebie i swojej rodziny. Straszne jest to, że to my, zwykli młodzi obywatele naszego państwa, musimy pouczać rządzących i przypominać ich, przypominać im, że dobrobyt bierze się z pracy, a nie z redystrybucji. Jak władza widzi sobie Polskę i Polaków za parę lat? Społeczeństwo się starzeje, młodzi wyjeżdżają, natomiast na tych, którzy zostają, by uczciwie pracować, są nakładane wszelakie opłaty oraz podatki. Rząd zamiast spróbować rozwiązać choć jeden z tych problemów, woli nas zadłużać jeszcze bardziej niż robił to Edward Gierek. Moim zdaniem program pięćset plus może okazać się jednym z ostatnich gwoździ do trumny polskiej gospodarki, bo tak jak mówiła świętej pamięci Margaret Thatcher, problem z socjalizmem polega na tym, że ostatecznie kończą ci się cudze pieniądze, a w tym przypadku niestety nasze pieniądze. Należy również pamiętać, że tu chodzi o życie przyszłych pokoleń, które będą musiały to wszystko spłacić wraz z odsetkami. Nie tędy droga, Polsko. Dziękuję.
E, Dziękuję. Patrycja Gałązka.
Witam Państwa serdecznie, mam na imię Patrycja i biorę udział w dzisiejszej konferencji, ponieważ chciałabym wyrazić swoje zdanie na temat programu Rodzina pięćset plus, które sformułowałam na podstawie własnego przypadku. Mimo tego, iż jest nas dwoje, pieniądze nie przypadną na moją młodszą siostrę, ponieważ jesteśmy rodzeństwem przyrodnim. Moim zdaniem partia rządząca dyskryminuje osoby nieodpowiadające jednemu konkretnemu modelowi rodziny. Uważam, iż Prawo i Sprawiedliwość, głosząc hasło pięćset złotych na każde dziecko, posłużyło się manipulacją społeczną, ponieważ jak widać nie na każde. Dziękuję za uwagę.
E, Dziękuję. Następnie Piotr Wrona.
Dzień dobry, mam na imię Piotrek. Moim zdaniem program pięćset plus przynosi fatalne skutki moralne oraz gospodarcze dla Polski. Nasz kraj hamuje rozwój gospodarczy po to, żeby rodziny dostały pięćset złotych. Jego koszty mogą zaszkodzić naszej gospodarce poprzez jeszcze większy deficyt, deficyt budżetowy oraz dług publiczny.
Pieniądze dochodzą także fatalne skutki moralne, ponieważ, nasz, ponieważ pieniądze te trafią także do rodzin patologicznych, w których, jak możemy się domyślić, nie zostaną wydane na dziecko, jak zakłada program, na przykład na alkohol lub narkotyki. Aby zwiększyć dzietność w Polsce, należy przede wszystkim obniżyć podatki, usprawnić system edukacyjny oraz fatalną służbę zdrowia. Dziękuję.
E, dziękuję. Teraz Juliusz Mazur.
Szanowni Państwo, jako dziecko, jako beneficjent programu pięćset plus, e, chciałbym się o nim wyrazić w sposób e, krytyczny. Jednak uważam, że pięćset plus zostało zrobione, mam nadzieję, w dobrej intencji osób rządzących, mianowicie e, w intencji poprawy polskiej demografii, której stan jest fatalny. Jednak uważam, że po, e, mi, nawet pięćset plus nie poprawi tego stanu, to również e, wchodzi w grę podważenie roli odpowiedzialnego rodzicielstwa. Osoby, które dostają pięćset złotych, nie dość, że osoby, które pracują, mogą z pracy zrezygnować, a osoby, które nie pracują, mogą pracy nie podjąć. Uważam, że lepszym rozwiązaniem byłoby obniżenie podatku dochodowego dla osób, dla rodzin wielodzietnych i zmniejszenie podatku V A T, ponieważ rodzice, którzy kupują rzeczy niezbędne do wychowania dziecka, zaoszczędziliby pieniędzy w, w kupnie takich, takich rzeczy. Również pozostaje kwestia imigrantów, którzy podobno mieliby również otrzymać ten zasiłek. No, ośmiodzietne rodziny nasz budżet mogłyby naciągnąć na horrendalne kwoty, a jak wiemy, rodziny imigrantów raczej do pracy się nie kwapią. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, że rodzina jest bardzo ważna, jeśli chodzi o nasze funkcjonowanie w społeczeństwie, w, w narodzie i my jako ludzie, czy też pretendujący do władzy, powinniśmy dbać o to, aby wdrażać takie rozwiązania, aby rodzina mogła jak najlepiej funkcjonować i się rozwijać. Dziękuję bardzo.
E, dziękuję. Aleksander Mazur.
Nazywam się Aleksander Mazur i jestem członkiem sekcji młodzieżowej KORWiN. Pomimo, że jestem potencjalnym beneficjentem programu pięćset plus, stanowczo się jemu sprzeciwiam. Uważam, że rządzący, którzy ten program stworzyli, oczywiście mieli na uwadze polepszenie fatalnego stanu dzietności w Polsce i w Europie, ale nie znają tak naprawdę jej prawdziwych przyczyn. Tych przyczyn jest wiele. Jedną z nich jest zły system emerytalny, jak wiemy już nie do końca rentowny, który zaburza naturalne, naturalną umowę między rodzicami a dziećmi w kwestii utrzymywania się nawzajem. Ponadto uważam, że program pięćset plus przyczyni się do zwiększenia i tak już, i tak już dużego uzależnienia od zasiłków socjalnych, będzie demoralizował ludzi i ponadto uważam, że rządzący powinni się zająć raczej wolnością gospodarczą, wolnością osobistą, a nie tą nieodpowiedzialną redystrybucją i myślę, że tego oczekuje nasze pokolenie. Dziękuję.
Dziękuję. Rafał Kłos.
Proszę Państwa, trzeba zauważyć, że problem niskiej dzietności nie tkwi w braku pomocy socjalnej dla rodzin, tylko w warunkach na rynku pracy oraz ich zarobkach netto. W krajach średnio rozwiniętych lub rozwiniętych o najwyższym współczynniku dzietności wcale nie ma rozwiniętego ustawodawstwa socjalnego. Dobrym przykładem może być Malezja, której produkt krajowy brutto per capita jest bardzo zbliżony do naszego, która nie posiada żadnych programów prorodzinnych, a jej dzietność wynosi dwa przecinek pięćdziesiąt osiem. Większość obywateli jest jeszcze niepełnoletnia, czego powodem jest bardzo szybki rozwój malezyjskiej gospodarki w tempie siedem do dziesięciu procent rocznie oraz niskie i proste podatki. Dla porównania Malezyjczyk od dwudziestu tysięcy zarobionych ringgitów, w przybliżeniu dwudziestu tysięcy złotych, zapłaci tylko sto złotych podatku dochodowego. Podatek na produkty pierwszej po-, nie obowią-, nie ma podatku na produkty pierwszej potrzeby, maksymalny V A T wynosi sześć procent. Na podstawie tych porównań możemy wysnuć wniosek, że rzeczą stymulującą chęć posiadania więcej dzieci jest jedynie perspektywa wyższych zarobków, które możemy zagwarantować tylko jedynie poprzez obniżkę P I T u i C I T u. Musimy zerwać z mitem, że to zasiłki świadczą o bogactwie społeczeństwa. Tworzy je jedynie uczciwa praca zwykłych obywateli, którzy sami wiedzą, na co wydać ciężko zarobione pieniądze. Dziękuję.
Dziękuję. Grzegorz Nowowiejski.
Szanowni Państwo, hasło pięćset plus, które zapewniło PiSowi zwycięstwo w wyborach, było zwykłym chwytem marketingowym. Te pięćset złotych jest namacalne. Każdy, kto je otrzyma, będzie czuł, że dostał coś od rządu. Tymczasem jest to oczywista nieprawda. Te pięćset złotych jest to zwykły zwrot częściowy z tego, co państwo nam odbiera. Jest to podobnie jak z płaceniem podatku dochodowego przez budżetówkę. Zwykłe przelewanie wody kubeczkiem z jednego miejsca jeziora w drugie. Jako partia KORWiN nie godzimy się na takie manipulacje. Taki kształt programu pięćset plus jest najdroższy z możliwych. Spowoduje wzrost deficytu budżetowego, podwyżkę podatków oraz zwiększenie inflacji. Za kwotę blisko dwudziestu miliardów złotych rocznie dzietność w Polsce ma się przypuszczalnie poprawić z poziomu jeden przecinek trzy do zaledwie jeden i pół. Natomiast w Izraelu, gdzie zastosowano ulgę podatkową, wzrost ten wyniósł z poziomu jeden przecinek trzy aż do poziomu trzy i pół. Jednak PiS nie pójdzie taką drogą. Dlaczego? Ponieważ właśnie ulga podatkowa nie jest namacalna. Nie da się nią pochwalić. Rodziny, zwłaszcza wielodzietne, oczywiście by ją odczuły. Natomiast nie mia-, nie miałyby tego poczucia, że otrzymały jakiś prezent od rządu, a PiS nie mógłby się w następnych wyborach pochwalić takowym prezentem dla polskich rodzin. Jako partia KORWiN sprzeciwiamy się takiemu bezsensownemu rozdawnictwu i populizmowi i proponujemy, aby PiS wziął się w końcu za obniżkę i uproszczenie podatków, a nie kupowanie głosów za publiczne pieniądze. Dziękuję.
Dziękuję. I jeszcze Radek Jankowski.
Witam serdecznie. No cóż, tyle już zostało powiedziane, a tak, w takim razie ja postaram się tylko to bardziej zobrazować. Czy program ma poprawić sytuację demograficzną kraju? Myślę, że przez wiele lat będzie to niezauważalne, gdyż zdecydowana większość odbiorców to osoby dzieci już posiadające. Spróbuję to wytłumaczyć na przykładzie rodziny posiadającej ośmioro dzieci w wieku od kilku miesięcy do lat ośmiu. Taka rodzina otrzymywać będzie czterdzieści osiem tysięcy złotych rocznie z programu pięćset plus. Z budżetu przez pewien okres wypływać będą olbrzymie sumy pieniędzy, które nie wpłyną na wzrost demograficzny. Przez przykładowe dziesięć lat ubędzie nam czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, które będą wypłacane rodzinie, która już prawdopodobnie więcej dzieci mieć nie będzie, bo po co? Z kolei inna rodzina posiadająca tyle samo dzieci, ale w wieku od szesnastu do dwudziestu sześciu lat może nie dostać wcale pieniędzy z programu. I gdzie tu logika, gdzie tutaj prawo i sprawiedliwość? Może taki program miałby sens, gdyby państwo wypłacało pieniądze na kolejne dzieci w rodzinie, które dopiero się urodzą, choć i tak nie jestem zwolennikiem i takiego rozwiązania. Czemu rząd nie obniży podatków, aby wesprzeć między innymi takie rodziny? W obecnej sytuacji, dzięki programowi, niektórzy ludzie będą posiadać więcej pieniędzy, a prędzej czy później ceny dostosują się do tych wartości. Wówczas zmaleje siła nabywcza nas, naszego pieniądza. Dziękuję.
Dziękuję. O podsumowanie jeszcze poproszę pana Pawła Wyrzykowskiego, prezesa Ogólnopolskiego Sekcji Młodzieżowej oraz lidera Okręgu Siedlecko-Ostrołęckiego.
To dla mnie naprawdę duża przyjemność, że mam możliwość pracować z takimi wartościowymi ludźmi, którzy dopiero wchodzą w swoje dorosłe życie, a już mają nam tyle rzeczy ciekawych do powiedzenia. W szczególności dzisiaj, kiedy tego głosu samych beneficjentów programu pięćset plus brakuje. Gorąco zachęcam do dołączania do naszej sekcji młodzieżowej. Formalnie można już przynależeć od szesnastego roku życia i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mogli Państwu zaprezentować swój pogląd na różne sprawy. Dziękuję.
Jeszcze poproszę o zabranie głosu przez pana prezesa.
Ja tylko powiedzieć, że nikt nie konsultował ze mną tych wypowiedzi, a proszę, jak sensownie mówią, prawda? Sami z siebie. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to proszę zadawać. Jeśli nie ma żadnych pytań, to dziękuję.